Czarne dziury nie tylko wciągają materię. One spowalniają czas, i to w dosłownym sensie. Im silniejsza grawitacja, tym wolniej płynie czas. To efekt opisany przez teorię względności Einsteina. A czarne dziury mają najsilniejszą grawitację we wszechświecie. Dla obserwatora z daleka wyglądałoby to tak, jakby osoba zbliżająca się do czarnej dziury zaczęła poruszać się coraz wolniej, aż w końcu niemal się zatrzymała. Jej zegar tykałby wolniej niż zegar kogoś daleko w kosmosie. Dla tej osoby czas płynąłby jednak normalnie. To, co dla jednego trwa chwilę, dla drugiego może oznaczać lata. W pobliżu granicy czarnej dziury, zwanej horyzontem zdarzeń, różnica w upływie czasu staje się ogromna. Minuty tam mogą oznaczać dziesiątki, a nawet setki lat gdzie indziej. To oznacza, że czarne dziury są w pewnym sensie naturalnymi maszynami czasu. Nie pozwalają cofnąć się w przeszłość, ale pokazują, że czas nie jest stały, zależy od miejsca we wszechświecie. Kosmos jest dziwniejszy, niż nam się wydaje.